Mąż powiedział, żeby wziąć do lekarza, specjalisty, do psychiatry. To po prostu nie chciał, zdenerwował się na męża, nie chciał rozmawiać.
Że on wie, co mu jest, że lekarz go zaraził.
Jarosław W. był prawdopodobnie chory psychicznie, to on pozbawił życia lekarza w Krakowie. Zachowanie 35-latka budziło niepokój bliskich już od co najmniej 2 lat, od kiedy to zmarły lekarz operował mu łokieć. W głowie Jarosława W. miało wtedy zrodzić się przeświadczenie, że w trakcie operacji wszczepiono mu truciznę i że lekarz chce go w ten sposób zabić. Miał być przekonany, że przez to umiera. Ta uraza w jego głowie ewoluowała przez 2 lata, pogarszając jego stan psychiczny. Jarosław W. przez ten czas pracował także w służbie więziennej, gdzie wiadomo, psychika jest narażona na wiele. W ostatnich dniach jego stan znacznie się pogorszył. Na propozycję pomocy groził samobójstwem. To na pewno są ciężkie rozmowy w rodzinie, kiedy nie wie się, jak pomóc takiej osobie. Jarosław W. ze swoim przeświadczeniem w głowie, że to lekarz chce go zabić, 29 kwietnia wszedł do jego gabinetu i zaatakował go nożem. Pomimo reanimacji życia lekarza nie udało się uratować. Pamiętaj, że jeżeli ciebie albo kogoś z twojego otoczenia nachodzą dziwne myśli, to są ludzie, którzy mogą ci pomóc za darmo. Działają w Polsce anonimowe poradnie, nie musisz od razu iść albo wysyłać kogoś do specjalisty. Można porozmawiać telefonicznie, dzwoniąc pod numer 800 70 22 22 albo na czacie na stronie liniawsparcia.pl. Pamiętaj, że są obok ciebie ludzie, którzy naprawdę chcą ci pomóc. Dzięki, nara!